W domach innych, biegają innym tempem. Harry i Toto.
O, o, o.
Przeciwieństwa się przyciągają.
Ze mnie szybki biegacz jest.
Ja wolę spacerować.
Harry i Toto.
Zając i żółw.
Nie ma takich innych dwóch.
A! Kwa, kwa!
Jeżeli masz jakiś problem w przeciwnościach, najlepiej udać się na komisariat policji.
W ogóle nie wiem, gdzie on się podział.
Nie ma powodu do paniki, Katarzyno. Powiedz, jak wyglądał. Na pewno go znajdę. Mówiłaś, że był akwamarynowany.
A jeżeli coś znajdziesz, posterunkowy Norbert na pewno znajdzie właściciela.
Znalazłem ten kapelusz.
O!
Kto, kto włożyłby coś takiego?
Ja!
O, przepraszam.
Jedno jest pewne. Niedźwiedź Norbert nigdy nie traci zimnej krwi.
Auć!
Pomocy, pomocy! Och, och, o, o, och, o, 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 o,
A jego złota zasada to większość problemów da się rozwiązać nad filiżanką herbaty.
W czym problem, Żaneto?
o. Z, z, zgubiłam mój imbryk!
O?
Ojej, dlatego nasze dzisiejsze przeciwieństwa to zgubione i znalezione. Kiedy Toto znalazł Harry'ego, znalazł też dobrego przyjaciela. To dlatego Toto idzie odwiedzić Harry'ego na drugi koniec przeciwności. Dzisiaj rano Harry zachowuje się raczej dziwnie.
U.
Nie ma. Nie ma.
Hmm, wygląda na to, że Harry czegoś szuka.
Nie. Gdzie ono jest? O, niedobrze. Zgubiłem!
Co zgubiłeś?
Moje ulubione czerwone autko, Toto. Gdzieś tu było.
Toto zastanawia się, jak Harry znajdzie cokolwiek w tym bałaganie.
Uspokój się. Na pewno wszędzie zajrzałeś. Pod łóżkiem?
O, nie. Hmm.
A w łazience?
Hmm. Hmm. O. Nie. O. A.
A za zasłonką?
Hmm, poczekaj. Nie ma.
Wiesz, Harry, żeby coś znaleźć, najlepiej jest przypomnieć sobie, gdzie ostatnio się czegoś używało. Zastanów się.
Hmm.
Jasne! U ciebie w domu!
O, ale, ale! Jak to? Wracaj! Tam go nie ma!
Raz, dwa, trzy. Przeciwieństwo znajdź i ty. Znalezione, zgubione. Imbryczka nie widać, kapelusz na głowie. Żaneta zgubiła czy znalazła imbryk? Przypomnijcie sobie. Zgubiła! Zwycięstwo! To jest właśnie przeciwieństwo.
Nie ma, nie ma, nie ma!
Toto widzi, jak Harry przeszukuje jego dom.
Nie ma.
O, Harry, proszę, uważaj!
O, a, no tak, to nie moje rzeczy.
Jak widzicie, jest inaczej niż u Harry'ego. W domu Toto wszystko na swoje miejsce.
Widzisz, Harry, ja nigdy niczego nie gubię. Wszystkie zabawki są w tej szufladzie.
I nie ma tam mojego czerwonego autka?
Nie, raczej nie.
Ojej, naprawdę je zgubiłem, Toto.
Harry, może gdybyś miał większy porządek. Chodźmy, kupimy kilka pudełek na zabawki.
Harry i Toto idą do sklepu, żeby kupić kolorowe pudełka na zabawki Harry'ego. Jak dobrze mieć przyjaciół. Nawet tak zwyczajne rzeczy jak zakupy stają się prawdziwą przygodą.
Hehe, pobawmy się w piratów, którzy szukają skarbów.
O tak, może znajdziemy złoto.
Popłyniemy za siódme morze.
O tak, każę ci skoczyć. O, o.
Ho, ho, o to to! To to? Co to? Co jest?
Znalazłem skarb.
Skąd się tu wziął? Co teraz zrobimy?
O, nie jestem pewien.
Teraz wasza kolej. Harry i Toto chcą zgłosić odnalezienie imbryka. Jak myślicie, kto im pomoże? Kaczka Katarzyna? Niedźwiedź Norbert? Czy żyrafa Żaneta? Kto jest policjantem w przeciwnościach? Wiecie już? Tak, to niedźwiedź Norbert. W swym żywiole Norbert się znajduje, w przeciwnościach ruchem dyryguje.
Korki na drodze!
Rzeczy zagubione.
Herbaty łyk rozwiąże problem w mig.
Problem nasz, on przybędzie wraz. W czarnym notatniku wszystko zanotuje. Niedźwiedź Norbert! Niedźwiedź Norbert!
Niedźwiedź Norbert!
Niedźwiedź Norbert!
Niedźwiedź Norbert! W swoim żywiole.
Chcieliście coś zgłosić?
Witaj, posterunkowy Norbercie. Chcielibyśmy coś zgłosić.
Znaleźliśmy imbryk. Może ktoś go zgubił.
Niedźwiedź Norbert pokazuje Harry'emu i Toto biuro rzeczy znalezionych. To niesamowite, co ludzie gubią.
Parasole, kapelusze,
<laughs>
telefony, książki, a nawet sztuczne szczęki. Opiekuję się wszystkimi tymi rzeczami, dopóki ktoś ich nie odbierze.
Toto? Toto? O! Hmm, jak myślisz, do kogo należy ten imbryk?
A więc Harry i Toto uczyli mnie, jak identyfikować przedmioty. Imbryk jest pomarańczowy i ma brązowe łatki, a może więc należeć do kogoś, kto lubi takie kolory. Ma też długą szyję, właściwie nazywa się to dzióbkiem.
Posterunkowy Norbert sprawdza w notatniku, czy ktoś zgłosił zagubienie czegoś, co przypomina znaleziony imbryk.
O, mój imbryk! O, odnalazłeś go!
Imbryk należy do Żanety. Pomarańczowy w brązowe łatki. Wygląda całkiem jak ty.
Oczywiście, jest z najlepszej porcelany, bardzo elegancki, zupełnie jak ja.
A ja nie znalazłem mojego czerwonego autka.
Ha, czerwone autko powiadasz? Tak, właśnie podejrzewałem. Możesz mi je opisać?
Hmm.
A więc jest czerwona i wygląda jak samochód.
Przykro mi, Harry, ale nikt nie przyniósł mi czegoś, co zgadzałoby się z tym opisem.
O, Toto, zgubiłem je.
I nie przejmuj się, Harry. Chodź, lepiej wrócimy do domu.
Raz, dwa, trzy. Przeciwieństwo znajdź i ty. Znalezione. Zgubione. Imbryczka nie widać, kapelusz na głowie. Piotr zgubił czy znalazł kapelusz? Przypomnijcie sobie. Znalazł zwycięstwo. To jest właśnie przeciwieństwo.
Wejdźmy do środka, Toto. Zrobię ci koktajl. Jeżeli tylko znajdę klucz. Żałuję, że nie jestem bardziej podobny do ciebie, Toto ty zawsze wszystko znajdujesz. Zrób sobie miejsce.
Tak naprawdę, żeby coś znaleźć, najlepiej tego nie gubić. Uporządkuj swoje zabawki.
Rozumiem. Au!
Harry.
Moje autko! Haha! Cały czas tu było! Widzisz to, to? Wcale go nie zgubiłem. Wiedziałem, że je znajdę.
<laughs>
Ha, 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 ha. Szybko! Ha, ha, ha.
Wolno.
O! Raz, dwa, trzy, cztery.
Au.